ten cały czas?
Ajfus, jak już wchodzisz, to mógłbyś chociaż coś powiedzieć.
Adam!
Salve amici, huc veni quia vidi hunt severum de, desenctum olim de cella dicta.
Dobra, możesz jednak nie mówić.
Wystarczyło.
Dziękuję.
Dobra, świat.
Dobra, to już nie...
No, tyle chyba stajknie.
A mapa w grze?
Wyjebane.
Dobra.
No to wyjebane, jak powiedział tak lider.
To już nie...
Tak, tak, usuń wybrane ustawienia, dokładnie, Pinkiusz.
On to kliknął, czy nie?
Nie.
Tak zapytał, kur... Usuń wybrane ustawienia?
Nie, no to był bait, kurwa, przecież. Ja myślałem, że nikt nie patrzy na live.
Dlatego przerwałeś.
Stwórz serwer. Pamięć serwera. Kurwa, pamięci serwera zrobić? To jest kurwa najwięcej.
Hmm.
Co się stanie, jak dam najwięcej?
Wyje- Komputer pewnie, bo nie masz tyle.
A dobra, tutaj jest zostawiony przycisk.
Oko grzybsia.
Dobra, nawet kurwa nie porobię postaci, mam wyje...
Ale kto? No. No to się namyślcie i dajcie znać. No dobrze.
Nie było nadziei na ratunek. Kurwa, wypier... szybciej!
No dobra.
Minuty! Nie można pominąć!
Dołącz do gry.
No kurwa, wyjebam w to!
Ale...
Pomiń oddech.
O, już, jestem!
To był zombie.
Yy,
Serwer musi pozwolić na połączenie.
Serwer musi pozwolić na połączenie.
R L.
Nie zezwalam.
Co to kurwa znaczy?
Ja nie.
Pewnie kliknąłeś
Nie zezwalam.
A dobra, czekaj, zapraszam do gry.
Jestem, jestem serwerem, nie zezwalam.
Zaproś do gry. Zaprosiłem was do gry?
No.
A.
Niestety.
Kurwa, to się normalnie szafki otwiera.
Połączenie nie powiodło się.
Jak kur...
No zje... Pinkiusz, zjeb...
Czym kur... Zjebałem, co niby?
Zjebałeś.
To taki zwany zrób serwer.
Widzisz, nawet szafka jest lepsza od ciebie, bo potrafi się zamknąć.
Serwer musi pozwolić na połączenie, no pozwól mi.
No pozwól, no.
A jak się pozwala w tej grze?
Ale jaki...
Pozwól!
No zgódź się, no.
Ale... Jak?
No proszę, no pozwól.
No.
A, a jak cię zapraszam, to nie jest pozwolenie, kur...
Nie, to nie jest pozwolenie.
Pozwalasz, po, zapraszasz nas, a nie, nie pozwalasz, żeby dołączyć do serwera.
Kurwa, czekaj, bo dzika zombie mnie atakuje. Chłopaki.
Będę oglądał, jak to będzie ciasto.
No, no, a jak ja... Piotrka, pytaj, on gra w tą grę.
No klikasz pozwól.
No i zepsułeś bota. <laughs> To nie zapraszaj nas!
No ale kurwa, no nie ma innej opcji!
No kurwa, to zaproszenie nic nie da, no musisz pozwolić.
Ale jak?
No pozwól.
Wyjdź kurwa z gry, czekaj, zdenerwowaliście mnie. Pierdolę mnie. Zobacz ta gra.
Za każdym razem.
A pozwolisz nam?
No kurwa, ja bym wiedział jak nawet.
No pozwól!
No pozwól, no chłopie, no.
No a wy takie cwaniaki jesteście, ale nie sami nie zrobicie tego.
Ale no, przecież powiedzieliśmy ci czemu.
A Pitek czemu? Masz kurwa live'a z gry.
Bo często kur... mnie nie ma. Dobra, poczekaj, Marcel, przetestuję, nie? Zaproszę cię teraz. Masz.
Zaraz będzie poz... o, pozwól.
No i taki cwaniak byłeś, no.
Dobra, to teraz.
Czemu mnie zapraszasz do gry?
No nie, bo widzę przycisk. I kliknij pozwól tym razem.
Zobaczymy, co się wyskoczy.
Ej, pozwól. Teraz mam kurwa funkcję, że mogę wam pozwolić.
No, niemożliwe.
No bo wcześniej nie miałem. No kurwa, za... dobra, nie zapraszam cię, Pitek. Pier... gramy sam Marcel.
Aż post to.
E! Dołączanie do gry.
Pier... już zaproś mi.
Nie.
Pier...
Widzę, widzę lobby. Dobra, tu. No, no, no,
To
To czekaj, to
no.
odmów i pozwól.
odmów. To cię zaproszę, bo ja nie, nie, ja po prostu nie klikałem pozwól.
Odbierz.
Aha, to nieźle, nie pozwolił.
No kur... Musimy z nim grać? To zrobię tak samo. Dam zaproszenie. Od razu. Zaproś do gry. Zobaczymy.
Ale mi się pobiera, kur... czekaj.
Ale dobra, to nie musisz klikać przecież od razu, możesz poczekać sobie. No,
Nie.
no to kur...
Ja.
No to ci nie pozwalam. Mam, ej, jest jakiś limit kurwa brania itemów?
Dla ciebie tak.
Mogę.
Dobra, jak się wchod- otwiera ekwipunek?
No u góry masz ten, tak samo jak to, gdzie widzisz rzecz.
O kur... taki się bajer. Mam nóż. Dobra, wyrzuć. Jak się bierze do ręki?
Dwa razy klikasz, albo na pasku tam masz trzy miejsca. Pamiętaj, żebyś nie przeciążył ekwipunku.
A nie mam. O kur...
Co?
Wyjebałem wszystkie itemy.
Chodź.
Jak się...
Prawy, prawym, prawym i przejdź przez okno!
Kurwa.
Dobra, Marcel, ja uciekam tylnymi drzwiami, dawaj.
Dawaj.
Miera.
O kur...
Uciekamy!
O kur... Biegoj!
Przez płot, przez płot, przez płot!
Nie mogę! Za dużo ich!
O ja pierdola.
Loket! Kopę, kopę dziurę.
Kamery?
Chodź przez okno.
Nas to ciebie zabija!
Zajeb...
A, bo tu grzą grząski ten.
Chodź, chodź, chodź.
Jak się...
Ej, bo mi...
O kur... Tak!
Siema.
Jezu.
Dobrze. Powiem.
Ale mnie kręcisz. Jak ci nie pokazuje?
O kur... Ominęliśmy to! O cię ch...
O, umarłeś?
Grzybową.
Ja mam zupę grzybową, ja ci je zabrałem.
Nie to, żebym cię podpuszczał, ale nie wypijesz tego.
No. To co? Czego by nie...
Na ziemi.
Oddawaj mi kur... zupę grzybową.
Nie, nie wypiję wybielaczek, kurwa. Kiedy będzie...
Można pić wodę z kibla.
Czemu mi się on wylosował?
Teraz telewizor.
Ja nie roz... telewizora.
Nie zajeb go.
Co, telewizor? Jak zajebałeś telewizor?
Ej, zajebał telewizor, goń go, kur...
Boże.
Goń go.
O kur...
Jak się zajebał?
Oddawaj telewizor. Nie.
Do domku, do domku, do domku.
Atakujemy ich, Pinkiusz!
Dzięki już.
No?
Chyba...
A, pomyliłem was znowu, jesteście tacy sami.
Bo ty kur... Właśnie laga.
Biegnę do ciebie.
To co, spotykamy się w kościele wszyscy?
Majtki męskie panterka. Ja pier... Glamour.
Spotykamy się grzyb w kościele bez Pinkiusza?
Czy no
Czemu jestem w piórku u ciebie?
To się zastanawiam.